Forum Teleinformatyki, wielka inicjatywa, świetna okazja do współpracy, zapoznania się z najnowszymi osiągnięciami nie tylko administracji publicznej, ale również firm w budowaniu społeczeństwa informacyjnego. To jest niezmiernie istotne, aby dążyć do tego, aby nasze społeczeństwo nie tylko było świadome cyfrowo, ale potrafiło również odnaleźć się w tym cyfrowym świecie i odnaleźć się w sposób bezpieczny. Dlatego też takie inicjatywy jak ta pokazują, że po pierwsze jesteśmy świadomym społeczeństwem, które wie, w którą stronę należy zmierzać, ale również takim, które potrafi tą drogę sobie ukierunkować w sposób odpowiedni, właściwy, a z mojego punktu widzenia, szczególnie ważnego dla mnie, w sposób bezpieczny. Tak, aby nie tylko cyfrowy świat był budowany w sposób odpowiedni i przyjazny, ale również, żeby ten cyfrowy świat był wykorzystywany w sposób świadomy, a co za tym idzie, również bezpieczny dla nas jako użytkowników. Myślę, że Forum Teleinformatyczne świetnie oddaje formułę takiego podejścia.